Cześć! Dziś będziemy nagrywać rysowanko.
<laughs>
Dziś będziemy rysować Pokebola.
Cześć, z tej strony Bartek, Kacper i dzisiaj nagrywamy rysowanie
Dziś będziemy nagrywać Pokebola.
Pokebola. A wiecie, co to jest Pokeball? A ty wiesz?
Ja wiem.
Wszyscy wiedzą, co to jest Pokeball, nie?
No.
Służy do łapania Pokemonów.
No, ale też mogą się nie złapać, mogą uciec.
No, mogą. A, bo można jeszcze tego drugiego Pokebola narysować, niebieskiego, ale to w innym odcinku.
Zainstalujcie sobie. No i czarnego, żółtego.
A i czarnego, żółtego, tak, też. No. To dobra.
Ten to był niebieski i czerwony chyba?
Trzeba. No i czarny chyba, jakiś taki żółty, o czarny, tak?
Nie wiem, Boże. Dobra, rysuję ten.
Dobra, spokojnie.
Normalny, normalny.
To co? Najpierw trzeba na środku narysować mniej więcej takie koło.
Kółko.
To na spokojnie, nie? Żeby było jak najbardziej okrągłe.
Chyba jajko mi wyjdzie.
O, dobrze jest.
No,
Teraz... Da, całkiem nieźle.
mały Pokeball.
Teraz ja narysuję koło.
Mały Pokeball.
Postaram. No, pokebolek.
Mały.
Mały pokebolek na małe pokemonki. Dobra, czekaj, poczekaj chwilę, ja narysuję koło. Koło to jest ciężka rzecz, żeby narysować zawsze.
No. Ty masz...
Zawsze.
To jest mój mini Pokebolek, a to jest twój normalny Pokeball.
Pum! Jest! W miarę mi się udało.
To się jeszcze takie...
No, bo dałoby się. Ale ja mam w ogóle pomysł na następny jakiś kolejny odcinek.
Całą kartę.
Jak będzie można narysować Pokebola, który będzie się otwierał.
Ej, no! I tam w środku będzie Pokemon.
No.
Tam Pikachu tam narysujemy.
Dobra. No, dobry pomysł.
Pikachu jest znany mega.
Ale dobra, chodźmy ten.
Pikachu jest mocno znany.
No, Pikachu to wszyscy znają.
No.
I robi pika pika.
Pika, Pika!
Dobra, na środku rysujemy kółko.
Jeszcze jest Pika... Czekaj, ten.
Pika pika?
Nie, czekaj, ten mały.
A to ja nie.
Piciu.
Piciu?
Picu, albo jak tam.
Picu? Dobra, to patrz, teraz na środku kółko.
To jest mały Pokémon. To jest ten mały Pokémon. Pikachu.
Oj, takie coś. Dobra, i teraz na zewnątrz tego kółka robimy też kółeczko dookoła niego. Z małym odstępem oczywiście.
Ok. A w środku jeszcze robimy mniejsze kółko.
Ale ja muszę małe.
No, ty małe musisz chyba tak. Dobra. I teraz mniej więcej na środku tego koła całego, żeby przechodziło przez środek wszystkich kółek,
Kółko sobie. To po prostu pasek tak.
możemy tak zrobić. Robimy jeden pasek na środku mniej więcej. Idzie tak, przechodzi pod nimi i wychodzi z drugiej strony i tu. Tak, teraz pod nimi przechodzi i z drugiej strony wychodzi. Ekstra. I teraz robimy jeszcze dwie linie, bo to jest na środku. I jedna z prawej strony z małym odstępem do środka. Tak, ona przechodzi później tutaj pod tymi kółkami. Wychodzi z drugiej strony, równolegle do tej linii środkowej. Dobra, ekstra. I jeszcze jedno z drugiej strony. Też mniej więcej w takim samym odstępie. Przechodzi pod kółkami i wychodzi z drugiej strony. Dobra. No to przekręcamy kartkę. I w zasadzie to mamy już wszystko narysowane z Pokeballa.
I teraz tylko kolorowanie.
Teraz można kolorowanie. Więc tak, tutaj to cały ten obszar pokolorujemy na czarno i ten zewnętrzny obarzanek taki też na czarno i tutaj ten prostokącik też na czarno. Ale to już podczas kolorowania chyba, nie? A później to na czerwono. Tutaj damy cień, lekki taki cień, żeby było widać mniej więcej, aby było widać, jakby było 3D. I tutaj też kółko takie zrobimy.
No. I tam będzie biały. To robimy to kółeczko.
Dobra, to co, włączasz przyspieszenie do kolorowania?
Włączony!
<laughs> Szybkość wyłączona, pokolorowaliśmy.
Włączyliśmy szybkość.
Tutaj postaraliśmy się zrobić taki cień, żeby było widać mniej więcej, aby ta kula wyglądała jak 3D, nie? Tu jest taki lekko jasny, tu rozjaśniony odblask. I taki jest Pokeball. Jak ci się podoba?
No fajny.
No, ty rysowałaś kredkami, ja pastelami.
No, w sumie tutaj też pastelem.
Też, tak, bo nie mieliśmy białej kredki akurat teraz przy sobie.
Taki my tutaj rysowaliśmy. Pa.
To co, idziemy łapać Pokemony Pokeballem?
No. Wycinamy i łapiemy.
No i tak, wycinamy i łapiemy Pokemony.
To pa.
Dobra. Cześć, pa pa.
Ciu.